Witam Was serdecznie. E, rozpocząłem od kadru e, z mojej rośliny zimowej. Pewnie się domyślacie, co to jest. Co roku o tej porze pokazuję Wam e, ten pięknie kwitnący zimą krzak. W tym roku ma już ponad dwa metry. Może wrócę do niego. Popatrzcie. To oczar. Bardzo fajnie się rozwinął. Natomiast, no co tu dużo mówić, jego urok jest tym fajniejszy, im więcej jest śniegu. Bardzo często nawet na tych kwiatkach potrafi się on osadzić. No ale właśnie, dzisiaj zaliczyłem u siebie tutaj w miejscowości prawie szesnaście stopni na plusie. Wyobrażacie to sobie? szesnaście stopni na plusie, a to jest kwiat zimowy. No i dlatego powiem Wam, że chciałem Wam dzisiaj zwrócić uwagę, że jeżeli prowadzicie kompostowniki, wermikompostowniki, a przykładacie się do tego, no to czas już na zmianę metody. Przy tych temperaturach to sobie zdajecie sprawę, że pojawią nam się już owady. Już na przykład nie możemy liczyć na to, że skórka przemarznie, chociaż jeszcze zapowiadają jakieś tam mrozy, ale myślę, że to nie będzie szału, nie będzie, nie będzie. Natomiast całościowo zdecydowanie musimy się przygotowywać do wiosny. Co ja Wam proponuję? No tak jak to zwykle robimy. Ja e, staram się większość takich odpadów przysypać. I powiem Wam, że dzisiaj mam jeszcze z zeszłego roku e, takie donice, które mają w sobie ziemię. <clears throat> I ja to właśnie tutaj powrzucam. No niestety tu trafiam na sporo kamyków, więc je próbuję odłożyć. Ale to tak i przy przesiewaniu zostanie gdzieś tam.
E, dlaczego to przykrywam? No to jest, e, jednym z powodów jest to, że przy takich temperaturach ten nasz e, e, odpad będzie coraz częściej pleśniał, będzie się na nim pojawiał e, taki biały nalot, czasami bardzo duży. Więc aby to ograniczyć, dobrze jest właśnie przysypywać. Możemy to przysypywać e, i to jest bardzo fajna rzecz, myślę, że poświęcę temu następny odcinek. To już jest e, część mojego wermikompostu, który wyjąłem gdzieś tam ze szpar między paletami. Popatrzcie, jak fajnie już przerobiony. Ale jeszcze nie czas na zbiór, więc go tutaj dosypię. E, co jeszcze? Bardzo e, często możecie używać po prostu ziemi, po prostu ziemi z kretowin. Zobaczcie, tu gdzieś tam sobie kret pod moim wermikompostownikiem porył. Ja to wszystko wykorzystam. I zaczyna się już taka planowa, e, planowe zagospodarowanie mojego wermikompostownika, czyli tą część już właściwie do wiosny pozostawiam, e, nie dokładając żadnych odpadów. I tak będziemy szli kawałek po kawałeczku. Jeżeli pojawią się jeszcze odpady, dosypiemy i zasypiemy to ziemią. Moje powierzchnie tutaj są na tyle wystarczające, że, e, że potrwa to jakiś czas. <laughs> A później zobaczycie efekty. Pozdrawiam Was, do zobaczenia i do usłyszenia.